Witaj. Jeśli interesuje Cię ten temat, to koniecznie pobierz poradnik, który znajdziesz w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie niezbędne informacje. Już teraz pobierz poradnik dla siebie z linku pod tym filmem. Tożsamość to wizja własnej osoby, jaką człowiek ma, właściwości wyglądu, psychiki i zachowania się z punktu widzenia ich odrębności i niepowtarzalności u innych ludzi. W psychologii, od czasów pojawienia się teorii Erika H. Eriksona, pojęcie tożsamości występuje w kontekście dwóch najważniejszych dla człowieka relacji, stosunku do siebie samego i stosunku do innych ludzi, a więc zarazem do kultury i tradycji. Wskazuje ono na szczególny typ związku, jaki łączy podmiot z nim samym, z jednej strony, z jego własną psychofizyczną i moralną kondycją, self-identity, z drugiej zaś, na związek z innymi. Związek ten opiera się na mniej lub bardziej świadomych postawach wobec wyróżnionych wartości, których nosicielem jest zarówno sam podmiot, jak i inni ludzie, kultura. Problematyka tożsamości, rozważana z perspektywy specyficznie psychologicznej, komplikuje się dodatkowo przez obecność problemu podmiotu oraz przez sposób doświadczenia tożsamości, określany jako poczucie. Wobec pojęcia tożsamości wyróżnione są tożsamość społeczna, uświadomienie sobie wspólnych właściwości z grupą, w której jednostka żyje, poczucie przynależności do grupy i dostrzeżenie odrębności grupy. Tożsamość osobista, dostrzeżenie tego, co różni jednostkę od innych. Powstawanie sądów na temat własnej osoby. Poniższa tabela pokazuje, jak powszechne są różne kąty montażowe dla stałego mężczyzny. W tabeli zero stopni, zero jest skierowana pionowo do góry na brzuch, dziewięćdziesiąt stopni jest poziome i skierowane w przód, a sto osiemdziesiąt stopni będzie skierowane prosto w dół na nogi. W górę kąt wskazujący jest najczęściej. W filozofii, kwestia tożsamości, jeden, dotyczy kilku luźno powiązanych ze sobą zagadnień, w szczególności wytrwałość, uwaga jeden, zmiany, uwaga dwa, identyczność, uwaga trzy, i czasu. Tożsamość osobista jest odrębną osobowość jednostki i dotyczy konkretnego podmiotu utrzymującego się do danej osoby. Struktura tożsamości osobistej, dwa, uwaga cztery, pojawia się, aby zachować się od poprzedniej wersji, w czasie, gdy jest on modyfikowany. Jest to indywidualne cechy wynikające z osobowości, w którym człowiek jest uznany lub znany.
Ogólnie rzecz biorąc, jest to unikalna tożsamość numeryczna z osób w czasie. trzy, cztery, oznacza to, że konieczne i wystarczające warunki, w których osoba, w jednym czasie, a osoby w innym czasie można powiedzieć, aby być tą samą osobą, utrzymujące się przez długi czas. Przypis pięć. W nowoczesnej filozofii umysłu, to pojęcie tożsamości jest czasem określane jako diachronicznej problemu, uwaga sześć, tożsamości osobistej. pięć. Desynchronicznej problemu, uwaga siedem, jest uziemione w pytaniu o to, co posiada lub cechy charakteryzują daną osobę w jednym czasie. Tożsamość jest kwestią zarówno dla filozofii kontynentalnej i filozofii analitycznej. Pytanie w filozofii kontynentalnej jest, w jakim sensie może współczesna koncepcja tożsamości zostać utrzymane, a wiele wcześniejsze propozycje, postulaty i założenia o świecie są różne. sześć, siedem. Jedna koncepcja osobistej wytrwałości w czasie jest po prostu mieć ciągłe istnienie ciała. osiem. Jednakże, jak statek Tezeusza problemu ilustruje, nawet dla obiektów nieożywionych istnieją trudności w określeniu, czy jedno ciało fizyczne w tym samym czasie to samo, co ciało fizyczne w innym czasie. Z ludzi, w czasie nasz organizm wieku i wzrostu, tracąc i zyskując sprawę, a ponad wystarczające lat nie składa się z większości sprawy, które kiedyś składało. Jest to więc problem z masą utrzymywanie tożsamości w czasie w ciągłym istnieniu naszego ciała. Niemniej jednak, takie podejście ma swoich zwolenników, które definiują człowieka jako organizmu biologicznego i podnosi się tezę, że psychologiczna relacja nie jest niezbędna do osobistej ciągłości. Nota osiem, ta osobista tożsamość ontologii zakłada teorię relacyjnych, dziewięć, z procesów podtrzymujących życie, a nie ciągłości ciała. Derek Parfit przedstawia eksperyment myślowy mający na celu wydobyć intuicję o cielesnej ciągłości. Ten eksperyment myślowy omawia przypadki, w których osoba jest teletransported z Ziemi na Marsa. Uwaga dziewięć, ostatecznie, niezdolność do określenia, gdzie w spektrum osoba nie przestaje być przekazywane identyczne do początkowego osoby na Ziemi wydaje się pokazać, że mając numerycznie identyczne ciało fizyczne nie jest kryterium tożsamości osobistej. dziesięć, nota dziesięć, zobacz także, fizykalizmu substancja psychiczne dalsze informacje, dualizm, monizm i dychotomię ciała i umysłu. W innej koncepcji uwadze, zestaw zdolności poznawczych, nota jedenaście, uważa się składać z substancji nieistotny, oddzielny i